Dzień dobry Prago, witam się z wami prosto z hotelu W Prague i zapraszam was na challenge Epaka Vlogmas trzy zero. Rok temu nadawaliśmy z Laponii, gdzie zabraliśmy Andziaks i Lukę i wyszły nam absolutnie świetne, świąteczne vlogmasy na YouTubie, a w tym roku przygotowaliśmy coś niesamowitego. Tym razem mamy ze sobą osiemnastu influencerów. Podzieliliśmy ich na trzy grupy. Będą czarni, czerwoni i biali. Także już jak za chwilę poznacie, kto jest w jakiej grupie, możecie tutaj w komentarzu pod spodem, pod tym odcinkiem napisać, której grupie kibicujecie. Czeka na nich gra miejska, brak Google Maps i walka z czasem. Gra toczy się o wysoką stawkę dziesięć tysięcy złotych, gdzie sponsorem jest epaka kropka p l i to zwycięska grupa wybierze, na jaki cel charytatywny przeznaczy ją. Czy ich paczka przetrwa rywalizację? Moi drodzy, zaczynamy za trzy, dwa, jeden, start! Mamy pierwszy gotowy pokój. Jak myślicie, kto to jest?
Dla mnie! Dziękuję bardzo.
Proszę bardzo.
Super. Nie mogę się doczekać. Wreszcie. Finally.
Proszę bardzo.
Dziękuję bardzo.
I kolejny pokój.
Proszę ja.
Eee, zapraszam pięć, dwa, sześć.
To mój bagaż na dwa dni. <laughs> Kocham to.
Dobra, kto pierwszy wchodzi? Kamień, papier, nożyce.
Dawaj.
Ale do trzech.
Do trzech. Raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy.
Jeden, zero.
Raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy.
Jeden, jeden.
Raz, dwa, trzy. Dwa, jeden. Raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy. Kurde.
Dobra.
Przegrałam.
Przegrałaś?
Trochę to trwało.
Zapraszamy. Kobieta przegrała, ale...
Zobacz, mam otwartą łazienkę, tak jak lubię.
Wreszcie.
Tutaj wszystko ładnie wygląda.
No, a ja myślałam, że cała łazienka jest tak na widoku i tak patrzę. Mówię fajnie, fajnie.
Fajnie, dotarliśmy do Pragi.
Tak jest, pierwszy raz w tym mieście, pierwszy raz w tym kraju w ogóle jestem, ale zapowiada się ciekawie.
No, Piękny hotel, no dosłownie.
piękny hotel. No, wjeżdżamy, zobaczymy, co się kryje dalej.
o. O, Ej, wow!
Wow! Jakie to jest duże!
Jak to wygląda w ogóle?
Jest waga!
Ej,
Chciałem się zważyć właśnie ostatnio, nie ma wagi. Pierwszy plus.
O, ej, słuchajcie, jeszcze plus.
wow, O nie!
Jeszcze nasz, nawet
nasz, nasz operator, operator prawie zginął z wrażenia, jak zobaczył ten pokój.
Dokładnie, ojej.
I tu mamy prezenty dla nas.
No dobra, Ej, odpakowujemy od razu?
No, oczywiście, że tak.
no
A przecież kultura wymaga tego, żeby prezent od razu odpakować, nie?
Ładnie wygląda i paczuszki.
I mamy paki, ale fajny pokój, taki futurystyczny, podoba mi się.
Na pewno się tutaj wyśpię dzisiaj.
Tak.
Czy możemy to otwierać? Możemy.
I co tam nam Epaka przygotowała? Tadan, tadan, tadan.
Szczoteczka, żeby nam nie śmierdziało z ust.
Dziękujemy bardzo za szczoteczkę, przyda się.
Tu też są skarpetki, Widzicie?
Jezu.
Co powiedziałem? Skarpetki zawsze są sztos, bo one się przydają po prostu.
Ej,
To jest taki prezent, który dostałem od babci, od cioci, dostałem nawet od Epaki, także sztos.
Ej, Słuchajcie, czy to jest święty Mikołaj gdzieś obok?
Szczerze modliłam się do Boga, żebyśmy dostały ten pokój, a Emilka jest święta.
Proszę. To jest tajemnicze przejście do części modłej. Przepraszam.
Marian, tu jest jakby luksusowo.
Każdy się depcze akurat dziś. No, przyłóż.
Pokaż. A które to jest piętro?
Zobacz na numerek. Tym chyba z pierwsze, nie?
O Jezu!
Ale willa!
Emilka?
Ej, mega ładnie. A czemu mamy łazienkę na środku? Patrz.
Ja myślałam, że to jest prysznic, szczerze.
Tak pięknie. No i oczywiście łóżko małżeńskie.
O! O nie.
Przebieralnia na środku? O co chodzi?
To wygląda jak...
Dobra, zabrałaś mój prezent pewnie.
Nie, to jest, tak, to jest prawda akurat.
No Opening! Jak pachnie ta paczka cynamonem świętami.
Co to jest?
Dobra. Szczoteczka elektryczna. Tym razem wyjątkowo nie zapomniałam szczoteczki.
Dostałyśmy szczoteczkę elektryczną?
Zabrałam, ale
Nie! Ej, To było moje marzenie, przysięgam, że ja chciałam pod choinkę dostać szczoteczkę elektryczną.
To było twoje marzenie? Epaka spełnia marzenia świąteczne.
I nie żartuję w tym momencie. Ale będę czyściła zęby chyba cały dzień.
A czy marzyłaś też o takiej voucher do wykorzystania do Epaki? Tak.
Emilka, ja mam lepsze prezenty niż ty.
No ja będę się myła tym dziś.
Na pewno nie, bo to psikasz i nagle masz całą rękę w pianie.
Dobra, patrz, masz voucher, żeby wysłać mi prezent.
Ej, szczerze mi się przyda to bardzo.
Na święta, myślę, że do rodziny.
Na święta. Epaka Vlogmas trzy zero.
Uuu, patrz w ogóle jaki z tyłu jest ten.
A mamy taki matching, że razem?
No, sprawdź.
Ja mam trochę inną.
Ej, ty masz bardziej różową, to możemy się też zamienić.
Ja mam bardziej różową.
Co?
To co, robimy wymiankę?
Ej, no twoja jest też mniejsza.
Przecież, przecież to, jest przecież to jest...
To mi się wydaje, Że... Właśnie, to chyba w ogóle rozpakowujemy wzajemnie swoje prezenty.
<laughs> No, ej, mega ładna, sztosik.
Ej, super. Ej, naprawdę ładne.
Tutaj mamy chyba jeszcze liścik, który nas wita na Vlogmas trzy zero.
Witamy w Pradze! Uuu.
Cieszymy się, że jesteś się.
Voucher. Bardzo się ucieszymy, że jesteś tu z nami i tworzysz część naszej świątecznej. <laughs> Jeszcze raz, dobra.
Witamy w Pradze, bardzo się cieszymy, że jesteś tu z nami i tworzysz część naszej świątecznej paczki.
Czeka na ciebie mały...
Średnio widzi.
Czeka na ciebie mały startowy... Mały zestaw startowy.
O twój promienny i zdrowy uśmiech, absolutnie niezbędny na każdym Instastories, zadba marka
Say So. Ja w ogóle znam tą markę, ona jest świetna. Chcemy, żebyś podczas tego wyjazdu uśmiechał się jak najszerzej. A co oznacza szarfa, którą widzisz obok prezentu?
Czyli ta szarfa, o której się zastanawiam, to twoje barwy klubowe. A co, my już się poddajemy?
Nie. Ej, poczekaj, jaki ty masz kolor?
Biały.
Powiedz, że też masz biały.
Emilko, jesteśmy razem.
Wystraszyłam się, że będziemy osobno.
Tak?
Lili, nie
Nie, czekaj, bo ja tego nie wyciągnęłam. Niebieski ja mam.
Żartuję, razem jesteśmy.
Naprawdę? Ej, ustraszyłam się teraz. To nie...
Ale...
Czemu mnie tak zestresowałaś?
Poczekaj, szczerze, Szczerze, co ci mogę powiedzieć?
Chcę być z tobą.
Że to jest flaga, biały kolor to jest flaga poddania się.
Nie, to jest czystości.
Albo poddania się, ja się nie poddaję.
Ten.
Dobra.
Szarfa. To pewnie do tego challenge'u może?
Możliwe, możliwe.
Nie wiem, a przeczytaj może.
Uwaga, którą widzisz obok... To twoje barwy klubowe. Oficjalnie należysz do drużyny czerwonych.
okay, czerwonych.
Ej, teraz wszystko ma sens nagle.
Zobacz. Zobacz, to się, to się na pewno tak nie zakłada, to się jakoś pewnie na głowę daje.
Nie, mi się wydaje, że tak. Mi się wydaje, że musi być, wiesz, taki...
Ale czerwień, ty dzisiaj mówiłaś, że chcesz być taka agresywna.
Tak.
Trochę, wiesz, taka szybka.
Ale szybka.
To moim zdaniem czerwień ci tego, tego doda.
No dobra.
No i super, ja jestem za. Czerwony.
Ale mnie teraz mega ciekawi, czy jakby nasz team jest czerwony, tylko nasza dwójka, czy jest więcej ludzi w tym teamie?
najbardziej. Dowiemy się jutro pewnie.
No dzisiaj pewnie.
Mam nadzieję, że mamy większy team.
<laughs> No dobra.
Wow, Black Team! Wow, że jestem w czarnej drużynie. Tam były jakieś niespodzianki, ale...
Ja też jestem Black Team. Black Team, czyli Dołączamy do kogo?
czarny, czarny.
Wiemy, kto jest Black Team już?
No się z dumą, bo jutro to właśnie w tym składzie staniesz do walki w challenge'u Epaka o dziesięć tysięcy. My możemy to wygrać, te pieniądze?
O kurczę.
Ale ja z nim?
My razem.
No dobra, to ja, ja za dwóch muszę działać, także... No nie wiem, dobra.
Będzie super, jedziemy z tym. Jeszcze musimy tylko zobaczyć, kto jest w naszej, w naszej ekipie.
Kto jest czarny?
Oby. Czy wyglądamy poważnie? Chyba tak. Oby tak.
Noś ją z dumą, bo
jutro w tym składzie staniesz do walki w challenge'u epaka kropka p l o dziesięć tysięcy złotych na cel charytatywny.
Okej. O dziesięć tysięcy złotych na cel charytatywny.
Nice, fajnie, szczerze.
No, ciekawe co dla nas wymyślał. Bardzo fajne prezenty. Ubrania, kosmetyki, szczoteczka. Działamy!
No to co? Lecimy Na zwiedzanie Pragi i tego wspaniałego dnia.
Piona. Let's go, zaczynamy.
To prawda.
Iwona Korona.
Zaczynamy przygodę!
Dobry, witamy się z Państwem już z Pragi. Już dlatego, że mieliśmy przed sobą długą, ale wbrew pozorom krótką na papierze podróż. Wyruszamy teraz na Łódź, zbieramy całą ekipę. Wszyscy są podekscytowani, bo dostali prezenty fajnie i małą informację o tym, co się będzie działo później. Czekamy na naszego przewodnika Patryka, który non stop grandzi, gada przez telefon, nie wiadomo co on robi, ale robi najwięcej.
Cześć, cześć, cześć. Tak, Łodzi, tak.
Idziemy, idziemy na rejs po Pradze. Może być trochę zimno, więc jestem przygotowana w futro, czapkę, wszystko mam. E, I co? Później mamy szybką obiad, kolację i jarmark, na który czekam najbardziej, więc mega się jaram. E, zobaczmy, jak wygląda Praga w czasie świąt.
My ruszamy, a wy Magdę macie w telefonie, prawda?
Słuchajcie, tu będzie bardzo dużo ludzi. Ważna informacja dla was, że idziemy mniej więcej tak, że w lewo i cały czas idziemy prosto, więc proszę nie wchodzić na jarmark, dobra? Idziemy teraz na jedną z głównych atrakcji, e, czyli rejs e, po Pradze. E, I czeka na nas atrakcja w postaci czegoś gorącego do picia i czegoś słodkiego do zjedzenia. I mamy dwie godziny na specjalnym adwentowym e, boat trip, e, który jest tylko dzisiaj, jutro, chyba za dwa tygodnie i tyle. Także jakaś fajna taka atrakcja, która niecodziennie jest tutaj w Pradze.
Ale tutaj pachnie. Pachnie taką krewetką, aż, aż chce się wejść do środka.
Na stolikach mamy bransoletki, pani prosiła, żeby założyć.
Zrobię to.
Oto
Romantyk. Widzicie, jaki dżentelmen?
Proszę. Patrz, jak pięknie. Pragu Boat.
Szczerze, było blisko, żebym kalesony ubrała, ale jest tak gorąco, że cieszę się, że tego nie zrobiłam.
Zazdro.
I słuchajcie, teraz przed nami dwie godziny takiego rejsu świątecznego, adwentowego. To jest właśnie pierwszy rejs taki w tym roku, także otwieramy te rejsy świąteczne tutaj w Pradze i pokażę wam, jak wygląda droga. E, czyli my tutaj wystartowaliśmy Port Czech Bridge. E, akurat nie było trzy B, ale to nieważne. Płyniemy sobie tak, później jest Charles Bridge. E, płyniemy sobie dalej, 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 zawracamy i tutaj centrum i wracamy sobie do portu Czech Bridge. Także chodźcie, idziemy celebrować. A, dzień dobry Mike, dzień dobry, dzień dobry.
Pięknie ludzie, pięknie jesteście.
Ja cię schowam już
O, super, jak słodko, o jak pięknie.
Totalnie pasuje do tego.
Co to za rzęsy miał?
Dzisiaj pierwszy rejs, więc może taki testowy, chcą spróbować, czy się uda.
Dobra, fajne.
Ale będzie.
Trzymaj ten pojazd. No to mogę już zatrzymać.
Zrobić jeszcze raz.
O, ładne będzie, tak bardziej od góry, żeby było rzekę. Jeszcze, jeszcze, jeszcze. O, super ładne, jeszcze jedno. O, ładne tło jest teraz, ładne tło, ładne tło. O, pięknie.
A nie, czekaj, jeszcze raz, bo tam coś było.
Sweet Dobra. Już pięknie.
No bliżej siebie, nie odsuwaj się od Krzysia.
Boże, on jest niebezpieczny.
Śmiejemy się, dawaj.
A czemu, czemu ma pozycję zamkniętą?
Dobra.
Dobrze, dobrze. E, słuchajcie, teraz rozdzielimy się. E, hello, hello. E, rozdzielimy się, zamawiamy cztery, cztery, zamawiamy cztery e, Ubery X L. Jedziemy do Mama Shelter na obiad, do kolację. Zjemy, e, napijemy się czegoś gorącego, gorącej herbatki, e, czekolady e, i śmigamy na jarmark bożonarodzeniowy. Także uwaga, e, pierwsza grupa sześć osób to...
Ja z dziewczynami jadę jak coś.
Dawaj, raz, dwa, trzy...
Dziewczyny są, nie?
Ja, ja poczekam.
Jeszcze dwie.
Weź, gdzie masz...
Dobra, niech się sami podzielą, Patryk.
Mi się chcesz rękawiczki.
Właśnie nie podzielą się sami, ja muszę być pewny, że jest sześć, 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 sześć. To zapraszam, pierwsza grupa do mnie sześć osób. Eee, Iwonka? Sześć osób. Raz, dwa. Dobra, przepraszam. Radek zabiera pierwszą grupę, sześć osób, zapraszam.
Idealnie, Boże.
Mama Shelter.
To, tak?
Prag.
Ej, fajnie.
Jest tylko jedno.
Szczerze, jestem, nie, w sensie ja się mega jaram tym jarmarkiem.
Tak?
Naprawdę, ja kocham jarmarki i...
Z Gdańska przyjechałaś i w Czechach się jarmarkiem jarasz, a stąd tacy co z Rzeszowa muszą jechać do Gdańska.
No wiem, No, żeby nie było, Gdańsk wygrał faktycznie konkurs najlepszego jarmarku w Europie.
Tak?
Także zapraszamy do naszego pięknego miasta. Tak, w zeszłym roku, ale szczerze, po prostu było przez to tyle ludzi, że ja znienawidziłam ten jarmark. Bo naprawdę od kiedy ogłosili po prostu wyniki tego konkursu, to wiecie, wszyscy tam jeździli i tam w pewnym momencie tak, ceny podrosły gigantycznie. Nie dało się w ogóle nigdzie przejść. Dlatego uważam, że Praga wygra ten konkurs.
No, Dzisiaj pierwszy dzień jest otwarty jarmark.
Nie, no. Tak?
No, jest pierwszy dzień jarmarku.
Dzisiaj No dobra dziewczyny, to idę w takim razie i widzimy się potem po prostu.
Jeszcze się nie oświetliłem. Dobra, idziemy. Chodź.
Wszyscy mają swoje grupy?
Tak. Dobra. Wszyscy mają swoje grupy?
Ja wam to skrócę, bo nie dacie rady tyle oglądać. Po prostu wszyscy łączą się w grupy, żeby iść na Ubera.
Moja grupa musi już iść na górę, bo Uber na nas czeka.
Anita z Epaki!
O właśnie. tak.
Zamówiła Ubera, Uber od razu przyjechał.
To wiem.
To sprawdzimy cię w takim razie.
A wiesz, gdzie są wiry?
Mogę już jeść?
To jest koło Lubonia, Luboń, Luboń, tak, tak, te klimaty.
Dobra. Bardzo dobre.
Siedem herbat, coś jeszcze? Ósma herbata, dziewiąta herbata.
No ja też.
Dziesiąta herbata, jedenasta. I jesteśmy już po rejsie, jesteśmy w Mama Shelter na obiad do kolacji. W sumie powiem szczerze, że wygląda to trochę jak taka wigilia klasowa. E, ale jest super, mamy teraz przystawki, zaraz wejdzie gorąca herbata, ginger tea. E, no i co? Rozmawiamy, jeszcze się poznajemy, bo już po kolacji zabieramy was na jarmark, na jeden z najpiękniejszych jarmarków bożonarodzeniowych tutaj w Pradze.
Witam serdecznie, znajdujemy się właśnie w samym centrum Pragi, na największym, najpiękniejszym jarmarku bożonarodzeniowym w tym mieście i idziemy testować grzane wino, bezalkoholowe oczywiście. Praga słynie z przepysznych, smażonych serów, więc idziemy ich szukać. My lubimy sery.
No i chuj, mamy. Trzymaj, trzymaj jeszcze.
Kolejną trójkę.
My możemy iść.
Super, to chodźmy na coś innego.
Wow, idziemy się napić shota?
Ich gehe noch mal weg, sonst äh, komme ich da in
A na bombki mamy iść.
Za tobą.
Ej, zobaczcie, bombki!
Dobra, bombki.
Bombki, bombki! Może coś ładnego. Ja bym chciała coś takiego personalizowanego na przykład, że coś, a...
Dobra, dobra. Skrzaty, tak, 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 tak.
Ładne. To jest akurat fajne.
To taki mam.
Ale ja i tak jestem za tymi bombkami.
Taki, oj.
<laughs> Ty kradniesz to czy co?
Nie chcę, nie chcę. Lubię, ale nie chcę.
Bombki. Ale to są takie bombki nie w moim stylu trochę. W sensie, że one są takie starodawne.
Ale wiesz, tam, no wiem, ale ten święty Mikołaj?
Ale na przykład ten Mikołaj, tak, albo ten domek, to jest okej. To jest, to jest okej.
Ale ta biała z tymi takimi wzorkami złotymi też jest ładna.
Dobra, mamy challenge. Każda z nas w ciągu dziesięciu sekund znajduje swoją bombkę, oprócz Mikołaja, bo już mamy wybranego.
No. Dobra, oprócz Mikołaja.
Trzy, cztery.
Domek! Domek, <laughs> domek.
Eee, ja chcę Ja chcę, ja chcę.
Ja chcę domek.
Ja wybieram, czekaj.
No ja jestem szybka, ja już mam domek. Ja już mam domek.
Diabełka.
A jak chcę te Mikołaje, to jest takie potrójne. I się zgadzamy wszystkie.
Dokładnie. Diabełek, domek, I Mikołaj.
Domek i Mikołaje.
I bierzemy.
Bierzemy.
Okay.
Tak się wszyscy zachwycają. Choinki w Nowym Jorku, choinki w Wiedniu, choinki w Dubaju. Bez sensu jechać do Dubaju czy do Nowego Jorku. Pojedźcie do Pragi, zobaczcie, jaka jest piękna choinka w Pradze.
No, jest naprawdę duża. Jest to naprawdę dostojna choinka, ale żeby tutaj dojść, to jest taki prawdziwy challenge, co?
Ej, to była dosłownie dżungla ludzi. Serio. Ale udało nam się.
Przepychasz się przez krokodyle, przez przeszkody, drzewa, to jest droga twojego taty do szkoły, nie? I dochodzisz, jest. Udało się.
Ogólnie Damian to jest trochę taki nieśmiały, on nie chce nic zrobić przed tą kamerą, dlatego mamy dla ciebie challenge.
Ja nie jestem nieśmiały, tylko jestem bardzo świeży tutaj po prostu.
No ale słuchaj, no to w takim razie przełamiemy twoją <laughs> świeżość. I ja mam dla ciebie challenge, a reszta grupy wymyśla karę. Więc no jakby twoja decyzja.
No, dobra, dobra.
Challenge to jest taki, że masz stanąć, w sumie tu gdzie stoisz, nawet trochę bardziej do tyłu i zaśpiewać jedną kolendę, ale na cały głos.
Nie.
Kara?
Przepraszam, nie zaśpiewam.
Zgoda, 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 pełna zgoda, pełna zgoda.
Kolęd. Jestem prawosławny, nie znam kolęd.
No a, a prawosławna jakaś melodia?
No nie, no nie.
A inaczej poprosimy o burgery.
Albo Last Christmas.
Nie!
No Last Christmas, a jaka kara? Jaka kara?
Ja wolę iść burgera w
Musisz zjeść jedzenie stamtąd.
No?
To, to,
To jest żadna kara.
Ale, ale nie ma kasy, musieliście to załatwić bez kasy.
Wymienić się za Red Bulla.
Damy mu jednego Red Bulla.
Nie, nie wiem, nie wiem, to nie, to nie przejdzie.
To puśćcie mu ten, puśćcie mu tło muzyczne.
Nie, no weź coś innego.
No, no to nie wiem, to ktoś musiałby wymyślić.
Ale nie można challenge'u zmieniać.
No nie, no to ale kary nawet nie daliście mu jakiejś do wykonania, bo kara to jest drugi challenge.
Uwaga, jaka kara?
Musielibyśmy zrobić tak, że...
Zaśpiewaj dwie piosenki na
nie, nie, musielibyśmy zrobić tak, żeby wziąć telefon, e, żebyś puścił muzykę, zaczął tańczyć. My do ciebie podbijemy po chwili, zobaczymy, ile ludzi zacznie tańczyć razem z nami.
Jaką muzykę?
Nie wiem, las, jakieś, wiecie, coś świątecznego.
Będzie słychać?
No?
Będzie.
Tak.
Jak puścimy, to będzie słychać. Zaczniemy tańczyć, zobaczymy, ile ludzi zacznie tańczyć razem z nami.
Kara jest tańcem, czy kara jest...
<laughs> Myślę, że kara to po prostu wspólne, grupowe upokorzenie na jarmarku w Czechach.
Tak jest.
Nikt nas tu nie zna!
I tak nas nikt nie zna. Nigdy w życiu nie spotkamy tych ludzi jeszcze raz.
Przepraszam, ja was znam, ale jestem po drugiej stronie kamery.
Szybko.
No, dobra.
Travis Scott.
Ma, nie ma, ale co Świątecznego?
Świątecznego.
No to Last Christmas.
Co, mam włączyć
Tak, tak.
Będę krzyczał po polsku, zobaczymy, ile jest Polaków na...
Zacząć wajbować.
Nie, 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 to Last Christmas jest dobry pomysł.
Last Christmas, Tak. To będzie dobre.
Będzie international.
Trochę możemy trochę pośpiewać.
Epaka wysyła paczki na cały świat, więc akurat. Gotowy?
Ale
A głośniej!
Nie da się. Leci?
Na maksa?
No tak.
To trzeba śpiewać jeszcze trochę.
Ej, ale dobrze, ale kocie ruchy ma. O!
Jest! Poszedł! Dobrze!
On to robi! Last Christmas I gave you my heart, but the very next day you gave it away. This year, to save me from tears, I give it to someone special. Special. Last Christmas I gave you my heart, but the very next day you gave it away. This year, to save me from tears, I give it to someone
One special.
I gave you my heart, but the very next day you gave it away.
Tak bezwiecznie
Save me from tears,
I give it to someone special.
Last Christmas
I gave you my heart, but the very next day you gave it away. This year, to save me from tears, I give it to someone
special.
Oni myślą, że my jakiś klip nagrywamy chyba.
Nie, czytałem dużo w internecie, że będzie dużo ludzi, że będą tłumy i tak dalej, ale nie spodziewałem się takiej ilości ludzi, bo generalnie chodzi się mniej więcej tak, e, dlatego jesteśmy kawałek dalej od jarmarku, który jest tutaj, e, i chcę wam powiedzieć, że jest super, jest dużo jedzenia, są różne pami- pamiątki, są różne e, takie mm, rzeczy związane ze świętami, bombki, e, dekoracje, e, jest bardzo, bardzo klimatycznie, ale ilość ludzi totalnie mnie zaskoczyła, totalnie.
Słuchajcie, brałam udział naprawdę w wielu jarmarkach, ale ten jest bardzo wyjątkowy. Dzisiaj jest pierwszy dzień tego jarmarku i naprawdę jest bardzo dużo ludzi, ale jest naprawdę pięknie. Jutro przed nami bardzo wielkie emocje, dlatego bo zaczynamy coś wyjątkowego z wyjątkowymi ludźmi, z influencerami, których tutaj zaprosiliśmy. Także zapraszamy.
I pierwszy dzień za nami, mam nadzieję, że było intensywnie, podobał Wam się content, a ja zapraszam Was serdecznie na YouTube E P A K kropka P L w każdy czwartek kolejny odcinek challenge'u, także cały grudzień bawimy się w każdy czwartek o godzinie osiemnastej na kanale E P A K kropka P L, a nasi uczestnicy walczą o dziesięć tysięcy złotych i będą mogli przeznaczyć je na dowolny cel charytatywny.